Cześć, z tej strony Krzysiek Ślachciak. Witam Was w kolejnym filmie z cyklu Fotografia u podstaw. Opowiem Wam dzisiaj o obiektach fotograficznych, czy jak to woli używać innej nomenklatury, fotoobiektach. Zapraszam. Myślę, że na samym początku warto powiedzieć sobie, co to w ogóle jest obiekt fotograficzny, czy fotoobiekt. Fotoobiekt to forma przestrzenna wykorzystująca fotografię w semantycznej korelacji. To znaczy, że to, co chcemy powiedzieć, jest to, co chcemy przekazać samą fotografią, jest w pewnej symbiozie z częścią obiektową i tworzy spójny, działający jakby w jednym kierunku semantycznym, jednym kierunku artystycznym czy wyrażeniowym obiekt. Tak naprawdę właściwie, żeby fotografia funkcjonowała bez kontekstu przestrzeni, i taka sytuacja może mieć chyba tylko i wyłącznie miejsce w bardzo abstrakcyjnych okolicznościach, w takich, gdzie naprawdę jesteśmy w takim bardzo, bardzo czystym white cube'ie i oglądamy fotografię przyklejoną bezpośrednio do ściany bądź wyświetloną z projektora. Natomiast w każdej innej sytuacji, w sytuacji, w której fotografia zaczyna funkcjonować w przestrzeni, zaczyna funkcjonować choćby w jakiejś ramie, mamy już do czynienia z pewnymi relacjami, które zachodzą pomiędzy tym, co jest na fotografii i tym, co jest w samej przestrzeni. Jest to o tyle specyficzne dla fotografii zjawisko, specyficzne to znaczy nie to, że to ono nie zachodzi w przypadku grafiki, malarstwa czy innych mediów. Natomiast jest o tyle specyficzne, że fotografia jest zapisaną projekcją wycinka rzeczywistości. A to znaczy, że jest to pewien zatrzymany obraz realności, która zaczyna wchodzić w relację z realnością, którą obserwujemy. Tego typu relacje można opisać. Tego typu relacje można sklasyfikować i parę lat temu podjąłem się tego zadania, pisząc artykuł pod tytułem Strategies for Creating Photographic Objects and Attempt at Classification. To mówię po angielsku, ponieważ oryginalny tytuł właśnie dokładnie tak brzmiał. Wersję w tłumaczeniu na język polski możecie przeczytać w listach o fotografii na stronie Związku Polskich Artystów Fotografików.
Taką najprostszą relacją, jaką można opisać w tym zagadnieniu, jest relacja rozszerzenia. Sytuacja, w której tak naprawdę to, co jest na fotografii, to, co artysta, fotograf na fotografii przedstawił, ma się w jakiś sposób rozlać na przestrzeń dookoła. I w tym przypadku możemy mieć do czynienia po prostu z odpowiednio świadomym dobraniem ramy, bądź odpowiednio świadomym umieszczeniem fotografii w przestrzeni. I fajnym przykładem tutaj może być fotografia Włodzimierza Kowalińskiego, która była zatytułowana Zapakowana Madonna, na którą to razem z Tomkiem Jędrzejewskim na jednej z wystaw z cyklu Całkiem Nowy Człowiek umieściliśmy na podłodze. W taki sposób, że wyglądała, jakby właśnie miała zostać wyniesiona. Dokładnie tak, jak owa zapakowana Madonna na samej fotografii. Inną relacją, o której warto powiedzieć, jest relacja komplementarności, czyli sytuacja, w której nie tyle co fotograf dobiera metodę prezentacji samej fotografii i sytuację, w której to fotografia gra główną rolę pod kątem semantycznym, ale sytuację, w której współpracuje już forma obiektowa razem z semantyką samej fotografii. Sytuacja, w której obiekt fotograficzny jest komplementarnym, gotowym dziełem, nie metodą prezentacji fotografii, ale sytuacją, w której fotografia bez części obiektowej i obiekt bez części fotograficznej tracą swoje znaczenie, tracą swoją metodę odbioru, tracą swoją semantykę. I przykładów takich obiektów jest sporo. Tutaj na pewno jest tak, że większość, podejrzewam, że przeważająca większość obiektów fotograficznych dokładnie w ten sposób, dokładnie z tą filozofią jest tworzona. Doskonałym przykładem pracy obiektu fotograficznego, który wykorzystuje relację komplementarności, jest Dmuchana głowa Józefa Robakowskiego. Praca, w której artysta połączył ze sobą kwestię balona i to, <laughs> że jesteśmy w stanie go nadmuchać razem z własnym autoportretem na nim zastosowanym. Oczywiście skojarzenia są, myślę, że dość czytelne i bardzo trafne. Sytuacje, w których dany człowiek jest w stanie nadmuchać swoją głowę, nadmuchać swoje ego, a później nawet i spuścić z niego powietrze.
Innym przykładem relacji, o której warto powiedzieć, która jest właśnie przedmiotem klasyfikacji, o której tutaj cały czas mówimy, jest relacja dysonansu. I takim doskonałym przykładem tego typu pracy są poduszki ze złych snów Wojciecha Beszterdy. Sytuacja, w której artysta wykonał fotografię potrąconych, zabitych przez ruch samochodowy zwierząt, a później umieścił je na poduszkach. Sytuacja, w której konotacje związane z wygodą, związane z tym, że poduszka kojarzy nam się z odpoczynkiem, sytuacją czystego komfortu, jest skonfrontowana ze strasznymi zdjęciami. Praca, która jest bardzo kontrowersyjna, praca, która budzi bardzo silne emocje, która jednocześnie zwraca uwagę na obojętność. Ostatnim wyróżnionym przeze mnie rodzajem relacji, na podstawie którego można tworzyć obiekty fotograficzne, jest relacja reinterpretacji. Sytuacja, w której artysta opowiada za pomocą obiektu o fotografii, ale co jest istotne, o konkretnej fotografii. Nie o fotografii jako o medium, ale o konkretnym obrazie. Jest to o tyle istotne, że dzięki temu, że w takiej dokładnie sytuacji dochodzi do właśnie relacji pomiędzy obiektem a konkretną fotografią. Sytuacji, w której bardzo często artysta musi podjąć się dość karkołomnej próby przeniesienia pewnych cech albo zreinterpretowania pewnych cech związanych z fotografią na obiekt przestrzenny. Wymaga to od artysty bardzo często dużych umiejętności wczucia się we własnego odbiorcę, wczucia się w to, w jaki sposób odbiorca rozumie tą konkretną fotografię, którą on będzie przenosił na formę obiektową. Tego typu przykładów tak naprawdę jest bardzo niewiele. Sam podjąłem kiedyś próbę wykonania tego typu obiektu i podczas cyklu wystaw, bardziej prawdopodobne, że nie jesteśmy wyjątkowi, prezentowałem obiekt fotograficzny pod tytułem Błękitna kropka, który był reinterpretacją słynnej fotografii o dokładnie tym samym tytule wykonanej przez sondę Voyager 1. Obiekt ten był piramidką, do której można było spojrzeć z góry i zobaczyć wewnątrz małą, delikatną, delikatnie pulsującą kropeczkę, która pulsowała w rytm w rytm dźwięków, które zostały razem z sondami Voyager wysłane w kosmos na tak zwanych złotych płytach Voyagera. Na sam koniec bardzo ważne, żeby powiedzieć, że te sposoby tworzenia obiektów fotograficznych, sposoby nawiązywania relacji pomiędzy fotografią a obiektem przestrzennym, które opisałem, nie są wcale ostateczne. To wcale tak nie jest, że tylko i wyłącznie takie funkcjonują. Ta lista nie jest zamknięta. Możliwe nawet, że bardzo szybko i bardzo sprawnie będziecie w stanie dopisać jeszcze parę punktów do tego, do czego oczywiście serdecznie zapraszam. Sekcja komentarzy jest oczywiście otwarta. No i to jest też istotne, że te relacje są widziane tak naprawdę z punktu widzenia artysty, który próbuje wczuć się w odbiorcę, wczuć się w sytuację osoby, która ogląda i fotografię, i potem obiekt przestrzenny. Zapewne z innego punktu widzenia, z punktu widzenia badacza, tego typu klasyfikacja wyglądałaby zupełnie inaczej, albo nawet mogłaby po prostu kompletnie nie mieć sensu. Mam jednak nadzieję, że to, co Wam dzisiaj opowiedziałem, co wynika również z mojego własnego, prywatnego doświadczenia artystycznego, będzie w jakiś sposób pomocne, nie tylko w rozumieniu obiektów fotograficznych, czym one są i po co, dlaczego w ogóle je tworzymy, ale również może komuś będą pomocne w stworzeniu własnych. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy film i do zobaczenia następnym razem.